Stwórzmy świat, w którym każdy ma prawo śmiać się, oddychać i rozkwitać bez ograniczeń. Świat tych, którzy wierzą, że są wszechmocni. Stwórzmy świat, w którym wszyscy są traktowani sprawiedliwie, wszyscy są równi, a kolor skóry nie jest już synonimem dyskryminacji. Stwórzmy świat, w którym miłość króluje nad wszystkimi ludzkimi, materialnymi, a nawet kosmicznymi względami. Stwórzmy świat, w którym strach, kłamstwa, manipulacje, oszczerstwa i osąd już nie istnieją. Stwórzmy świat, w którym troska, współczucie, miłość i uważne słuchanie są osadzone w DNA każdej żywej istoty. Stwórzmy świat, w którym każdy jest suwerenny, gdzie ludzie gromadzą się, aby uczestniczyć w dobru zbiorowym, gdzie poszukiwanie indywidualnego zysku jest całkowicie nieobecne. Stwórzmy świat, w którym nasze dzieci będą uczone miłości, prawości, szacunku dla siebie i innych oraz autonomii myślenia, zamiast wypełniania naszych głów niepotrzebnymi i fałszywymi kwestiami. Stwórzmy świat, w którym dzieci mają prawo bawić się, biegać, śpiewać, tańczyć, nawiązywać kontakty towarzyskie, głośno śmiać się bez pogardy lub kary za niestosowanie się do szalonych nakazów. Stwórzmy świat, w którym szczęście jest jedyną cnotą, gdzie działania podejmujemy z miłości, gdzie radość jest naszym codziennym losem, a dostatek jest częścią życia każdego z nas. Stwórzmy świat, w którym wszyscy wiemy, jak się leczyć, w którym jesteśmy spokojni, a materializm i pogoń za zyskiem zniknęły. Stwórzmy świat, w którym sztuka, piękno, kreatywność i wyjątkowość oświetlają nasze codzienne życie, w którym każdy w pełni i z radością uczestniczy. Stwórzmy świat bez wojen, bez granic, bez dominacji, bez zachłannej i samolubnej struktury państwowej. Stwórzmy świetlisty świat bez oświeconych ludzi, wypełniony ludźmi przebudzonymi i wyprostowanymi, dumnymi bez dumy, kochającymi bez łaski. Stwórzmy świat, w którym dobroć króluje na wszystkich poziomach, gdzie prostota jest naszym sposobem na życie, gdzie szacunek dla natury jest wpisany w nasze geny.
Stwórzmy świat, w którym wolne i całe życie jest naszym boskim prawem, gdzie nikt nie może za nas decydować, gdzie nasza ewolucja jest kierunkiem wszystkich naszych działań. Stwórzmy ten świat miłości. Resztę możesz zatrzymać, ponieważ jesteśmy tym światem miłości i tworzymy go teraz. Tekst Diane Gagnon. Nie pytaj, co świat zrobi dla ciebie. Zapytaj, co ty możesz zrobić dla świata. To parafraza znanego powiedzenia. A zatem pytam, co dziś, choćby małego, zrobisz dla świata? Dziękuję za uwagę. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski. Miłość we mnie pozdrawia miłość w tobie.